Nieczynny, zamknięty podjazd do przyczółka na brzegu Wisły od ulicy Zabłocie, bo tu powstał kiedyś zastępczy most wojskowy. Prowadzę kwerendę i oglądam wszystkie swoje stare materiały. Może gdzieś dogrzebię się jeszcze, jak budowano takie wojskowe mosty, które na jakiś czas zapewniały połączenie brzegów Wisły dla krakowskiego ruchu. Krakowskie mosty. Dębnicki wysadzili Niemcy, jak się wycofywali, ale sprzyjała styczniowa pogoda i przejście przez Wisłę zapewniał lód. Ale takim rewolucyjnym posunięciem drogowców krakowskich było wybudowanie tego mostu, mostu Grunwaldzkiego w 70. latach i zbudowanie dwupoziomowego skrzyżowania ciągu Dietla, jeszcze wtedy w małej ulicy, dziś nazywanej Monte Cassino, przy pomocy ronda Grunwaldzkiego. I to było takie duże w 70. latach przedsięwzięcie, które sprzyjało połączeniu dwóch brzegów Wisły. Bo cóż to jest most? Jest to budowa drogowa, która łączy punkt A z punktem B. Prosty, gładki. I taki jest Dębnicki, taki jest Grunwaldzki. Podstawą tego, żeby most był trwały, jest jego odwodnienie, ponieważ woda potrafi zrobić największą krzywdę i w drodze, i w moście. Przykładem tego jest most Retmański, którego łukowaty kształt powoduje odprowadzanie wody i właściwie oprócz tego, że jest tam kostka piękna, wspaniała, szlachetna, która daje efekty te akustyczne i na przykład nie sprzyja akustyce. W samochodzie rowerzystów na pewno nieźle denerwuje. Ale woda odchodzi i ten most się trzyma i nie pamiętam, żeby tam się jakieś poważne sprawy działy. A most grunwaldzki, płaski, gładki, jeśli by go jeszcze tylko dobrze odwodniono, to prawdopodobnie nie byłoby tutaj żadnych z nim problemów. Takie mosty jak Grunwaldzki czy Dębnicki są to mosty typowo drogowe, doprężane specjalnymi linami. I proszę Państwa, taka uwaga, kiedyś pamiętam, ktoś jechał ze mną w aucie i stoimy na środku Dębnickiego, a on się huśta, jak przejeżdżał autobus z przeciwnej strony. No i dzięki Bogu, że się huśtał. Jakby się przestał huśtać, to trzeba by było raczej z niego szybko zjeżdżać, bo nie działałoby to właśnie ta amortyzacja przy pomocy doprężających lin, które w kilku wiązkach łączą przęsła tego mostu.